Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Jeśli jeszcze mnie nie znacie, ja nazywam się Daniel i witam was wszystkich. Serdecznie zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. No i ogólnie w tym kanale, aha, no powiem wam, że ogólnie w tym kanale będziemy sobie mówić głównie o książkach różnej tematyki, ponieważ ja dopiero zacząłem czytać książki, wchodzę w ten świat czytelniczy i jeszcze do końca nie wiem, co bardziej lubię, co nie, więc testuję różne gatunki, różnych autorów i tak dalej. Nie zrażam się tylko po jednym razie, że przeczytam książkę konkretnego autora lub jakiś gatunek konkretny i że nie stwierdzam, że o, ten jest, nie wiem, nudny albo niefajny, czy tak dalej, tak dalej. Chcę trochę poczytać więcej i zobaczyć, co mi wtedy najbardziej leży, co mi się będzie najbardziej podobać, tak? Więc próbuję wszystkiego po trochu. Ogólnie w związku z tym, że dzisiaj jest jakby Pride Month, dzisiaj, że ogólnie w tym miesiącu jest no miesiąc jest Pride Month, czyli miesiąc dumy, no to mam możliwość taką przeczytania książki właśnie o tej tematyce. A z racji tego, że no czerwiec to jest takim miesiącem, w którym niestety nie ma się dużo, dużo czasu. Dużo czasu po prostu nie ma się go niestety mało. No niestety każdy bastard o tym wie i zdaje sobie sprawę. Więc tutaj mam dla was takie szybkie książki. Heartstopper, która ostatnio jest bardzo mega popularna i zyskuje właśnie na tej popularności. Ale już wiem, dlaczego ona jest taka wysoko oceniana, ponieważ to naprawdę mega super książka. Oceniam jako komiks 4,5 na 5, tak? Ale tak jak mówię, to jako komiks. Nie porównuję jej do literatury pięknej, ponieważ ciężko porównywać coś, co jest w ogóle zupełnie jakby inne, tak? Ale ogólnie na miarę takich komiksów, takich powiedzmy młodzieżówek oceniam na 4,5 i naprawdę była mega świetna. Zarówno pierwszą część i drugą część, chociaż powiem wam szczerze, że druga część była już bardziej taka fajniejsza od drugiej pod pewnym aspektem. Bardziej taka prześmiewcza, taka śmieszna, pocieszna, fajna, mega fajna. Tak prezentują się te książki. Tak, to jest pierwszy tom, a to jest drugi tom. I ogólnie to jest historia dwóch chłopaków. To jest historia dwóch chłopaków. W pierwszym tomie pierwszej części to jest historia dwóch chłopaków, Nicka i Charlie'ego. No i oni ogólnie chodzą do tej samej szkoły, zaprzyjaźniają się, no i później oczywiście się zakochują. I to było tak, że od początku właśnie ten Charlie, on już był jakby wyautowany i wszyscy wiedzieli o jego orientacji i on był pewny, tak? Ale ten drugi chłopak Nick, on właśnie nie był tego pewien. Więc tutaj był taki trochę problem. Książka mówiła o takiej poszukiwaniu swojej tożsamości i tak dalej. Nie powiem wam oczywiście na końcu, co się stało, chociaż końcówka trochę zdradza to, tak? Że chłopak spotyka chłopaka, zaprzyjaźniają się i zakochują, więc jednak jest ten powiedzmy taki happy end, jeśli można tak powiedzieć. W ogóle ta książka zawsze się będzie kończyła takim happy endem, ponieważ ona jest taka, nie, to właściwie nie jest taki spoiler, tylko to jest typ książki taki, Taki bardzo taki wyidealizowany, perfekcyjny. Ja bym porównywał do takich bajek disneyowskich, że wszystko jest takie perfekcyjne, idealne i zawsze jest super i świetnie, a wiadomo, że w życiu tak nie jest. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że ta książka jest kierowana bardziej do takiej młodszej młodzieży, jeśli można tak powiedzieć, tak? Więc wiadomo, że ona przedstawia jakiś pewien problem, schemat, taki problem i właśnie to jest fajne takie wprowadzenie, więc na pewno polecam to zarówno jak dla młodszych osób, bo naprawdę książka jest mega przyjemna i taka bardzo taka przejrzysta i zrozumiała. I naprawdę wszystkie osoby potrafiłyby ją zrozumieć, nawet takich właśnie młodszych osób. Idealna książka do wprowadzeniu i w ogóle rozmowy na takie tematy. Właśnie fajnie, że można podsunąć tę książkę właśnie dzieciom i zacząć w ogóle rozmowę na takie tematy, bo wydaje mi się, że takie rozmowa na takie tematy, na temat akceptacji, tolerancji jest bardzo ważna. Więc tu również w drugiej części mamy właśnie aspekt rodziców, jak rodzice zareagowali na to w pierwszej i w drugiej w sumie też. W pierwszej i drugiej mamy też taki aspekt właśnie, jak rodzice zareagowali na to, na ich coming out, na ich właśnie to, że nie są innej orientacji i tak dalej. Książki się mega szybko czytało. Ja naprawdę przeczytałem tą książkę, pierwszą część w jeden dzień, znaczy właściwie nie w jeden cały dzień, to było, nie wiem, 2 godziny, może półtora, nie wiem. Wiem, że bardzo mi się szybko ją czytało. Tą czytałem w 2 dni, ale to dlatego, że byłem mega zmęczony, nie miałem za bardzo dużo czasu. Więc dlatego między innymi wybrałem sobie właśnie takie lżejsze, krótkie książki, mimo wszystko, że mają tam po 250-300 stron i wyglądają powiedzmy na takie dość długie, grube, to naprawdę mega szybko się czyta, ponieważ to są komiksy, więc naprawdę mega świetne, obrazki są też mega ładne, książki są mega dopracowane, ale tak jak mówię, bardzo takie wyidealizowane. W ogóle, by the way, one są mega urocze te okładki i te rysunki są mega urocze. Okładki są tak, wyglądają. A no nie chcę wam pokazywać, bo nie chcę wam spoilerować w ogóle, jak to wygląda i tak dalej, ale naprawdę uwierzcie mi, że w środku te rysunki są mega cute i naprawdę mega urocze. I wbrew pozorom ta autorka właśnie, ona jest mega młoda, ona właśnie zaczynała dużo, dużo wcześniej. Najpierw w ogóle ćwiczyła, tworzyła swoje pierwsze, gdzieś tam można w internecie było spotkać, zanim wypuściła tą książkę, jej pierwsze takie właśnie komiksy, ale właśnie takie komiksy, bardziej rysunki, takie rysunki i pokazała właśnie te pierwsze rysunki, które właśnie wcześniej rysowała i porównaniem to, jaki progres zrobiła i to, jak rysuje teraz, jest po prostu mega, widać ten progres, widać, że ma większe teraz umiejętności. I w ogóle wbrew pozorom ona jest też młoda, bo ona urodziła się w 1994 roku, więc no możecie sobie policzyć, ile ona ma lat, ale ogólnie jest bardzo, bardzo młoda. I właśnie ona też porusza takie tematy, takich problemów, najczęściej spotykanych problemów, w jakim młodzi się spotykają, czyli właśnie tej brak akceptacji, od rówieśników i tak dalej, i tak dalej. Więc wbrew pozorom właśnie jak na wiek 15-16 lat, to naprawdę zachowali się bardzo dojrzale.
Naprawdę bardzo dojrzale, szczególnie Charlie. Nie chcę wam tutaj bardzo spoilerować, ale naprawdę w tej książce on się zachował bardzo dojrzale jak na swój wiek. Nie robił nic na siłę i nie chciał, żeby ktoś, znaczy ktoś, no nikt, tak, żeby cokolwiek robił na siłę, tak, żeby to gdzieś było takie bardzo publiczne, ten związek i tak dalej, i tak dalej. No i to było w sumie tyle, bo nie chcę wam bardzo spoilerować. Ogólnie te książki są mega świetne i naprawdę polecam. Ja niedługo będę się może zabierać za tom trzeci, ale nie wiem czy teraz, bo tak mówię, jeszcze mam dużo książek do przeczytania, a mało czasu, więc jakby w ogóle miałem więcej czasu, to bym nawet naprawdę czytał tych więcej książek, ale niestety nie mam dużo czasu, szczególnie w tym miesiącu, więc taki miesiąc będzie trochę lichy. Nie przeczytam dużo książek w tym miesiącu, ale to są książki właśnie fajnie, bo no jeszcze szybko czyta, tak? Normalną książkę czytam pewnie przez tydzień albo coś w tym stylu, a tą książkę czytałem w kilka godzin, czy tam w 2 godziny, więc naprawdę mega świetnie. Kolejną książką, za którą się zabieram, jest książka Moja znikająca połowa, Brit Bennett i ona wygląda tak. Widać. No i ogólnie dopiero zacząłem czytać, więc w sumie jeszcze nie wiem za bardzo, nie mogę o niej za dużo powiedzieć i nie lubię za bardzo też mówić o książkach, które dopiero zacząłem, bo oczywiście może początek być taki nudny i mało wciągający, a później książka może się okazać naprawdę mega świetna, dlatego nie lubię za bardzo mówić na samym początku, już dawać takiej opinii, ale przeczytam tak mniej więcej pokrótce z tyłu, o czym ona w ogóle jest. A więc tak, imponujący, genialna druga opowieść Bennett, więc tak chodzi, druga opowieść jej. Przebije nawet jej olśniewający debiut. I ogólnie ta książka jest o tym, że w USA możesz być czarny, nawet jeśli twoja skóra jest jasna jak mleko. Wystarczy jeden przodek, jedna kropla niewłaściwej krwi. Bliźniaczki Stella i Desire wychowują się w ubogiej afroamerykańskiej rodzinie na głębokim południu. Tam, skąd pochodzą, nie czeka ich żadna przyszłość, a jedyną szansą jest ucieczka z domu. W wielkim świecie żyje, które... W wielkim świecie życie, które do tej pory dzieliły, rozpada się na dwie niedopasowane połówki. Desire wciąż należy do czarnej społeczności, a Stella zrywa kontakt z rodziną i potajemnie wychodzi za białego mężczyznę, który nic nie wie o jej przyszłości. Po latach kłamstw losy sióstr rozdzielonych setkami kilometrów splotą się na nowo, gdy niespodziewanie skrzyżują się drogi ich własnych córek, łącząc wiele wątków i pokoleń. Od głębokiego południa po Kalifornię, od lat 50. do 90. XX wieku. Brit Bennett tworzy emocjonującą historię relacji dwóch sióstr i stawia jedno z najważniejszych pytań: czy jesteśmy tym, kim się czujemy, czy tym, za kogo uważają nas inni? Czym jest tożsamość? Czy uwikłani w system ról i gier społecznych możemy nadać ją sobie sami? Co hamuje nas przed pokazaniem innym własnego, często niejednoznacznego oblicza? Bohaterowie Bennett szukają dróg ucieczki przed światem, do którego nie chcą przynależeć i udowadniają, że życie w zgodzie ze samym sobą jest możliwe, nawet jeśli czasem płaci za to wysoką cenę.
Więc ogólnie książka zapowiada się mega fajnie, przeczytam tak trochę ten, ale jestem tak zmęczony po praktykach, nie wiem czemu, ale po prostu mam chyba jakąś alergię czy coś, bo strasznie po prostu pieką oczy i łzawią. Więc nie wiem, albo mam jakąś alergię czy coś. Jakieś teraz te pyłki co latają, masakra. Ale ogólnie zacząłem, na razie się zapowiada w porządku, jest dość tak ciekawie. Na razie przeczytałem 92 strony. 92 strony z 440, czegoś tak. Więc książka nie jest jakaś mega długa, a jest wciągająca. Naprawdę fajnie, fajnie się czyta. Jak skończę ją, to będę coś wam więcej o niej mówić. Na razie to, kochani, tyle. W komentarzu możecie napisać, czy wy też czytacie jakieś książki aktualnie w tym miesiącu i czy też w związku z tym, że jest Pride Month, czytacie jakieś tematyczne książki. Dajcie znać w komentarzu, czy polecacie jakąś książkę, czy jakaś książka właśnie wywarła na was większe takie wrażenie, emocje, czy jakąś książkę oceniliście na bardzo, bardzo dużą ilość gwiazdek, w sensie gwiazdek, no jeśli oczywiście korzystacie z Goodreadsa, a jeśli nie korzystacie, to po prostu czy wam się jakaś książka podobała. Napiszcie koniecznie w komentarzu. Na razie ogólnie ja tylko przeczytałem te właśnie Heartstopper i mi się mega podobało, więc to wam mogę śmiało polecić jako komiks. To też jest mega wciągające, ale dopiero taką szerszą opinię mogę dać dopiero na koniec, jak przeczytam tą książkę, tak? Tamtą książkę Czerwona Królowa sobie w ogóle darowałem, bo one ogólnie są trzy części, więc jak ja bym przeczytał tą, to muszę przeczytać drugą i trzecią, a teraz aktualnie mam tak dużo książek do przeczytania, takich innych, które mają jedną część, jeden tom, w sensie, wiecie, jakby przeczytam już jest koniec, że jakby zostawiłem trochę na potem. Więc może kiedyś do niej wrócę, ale na razie ją zostawiłem tą Czerwoną Królową. Więc aktualnie tylko czytam Noc, kiedy umarła i no i tą książkę, o której wam wcześniej wspominałem. A jeśli chodzi o książki, które słyszałem właśnie ostatnio, które są mega dobre, to Sezon Luster. Ponoć wszyscy o nim mówią i naprawdę wszyscy zachwalają i naprawdę mówią, że to jest taka, bo to jest młodzieżówka i że to jest jedna z fajniejszych młodzieżówek. Co prawda nie jest taka lekka, bo porusza takie bardzo poważne tematy i no nie jest taką lekką książką, ale ponoć jest mega świetna i no ponoć jest mega świetna. Więc mam nadzieję, że może uda mi się przeczytać. Nawet brałem ostatnio udział w jakimś konkursie i że jest do wygrania właśnie ta książka. Więc może uda mi się ją wygrać. Trzymajcie kciuki. Może ją przeczytam. No i to było w sumie tyle, jeśli chodzi o takich update'ów czytelniczych, a jeśli chodzi o taki update życiowy, no to właśnie jestem już na czwartym dniu. Jestem po czwartym dniu praktyk, tak, po czwartym dniu. Co prawda już się kończę, jestem właśnie na czwartym dniu i już jutro jest piątek, ostatni dzień. I później mam jakiś tam pauzę jakieś mam. Już nie wiem dokładnie gdzie.
Ale to się okaże. I to są ogólnie takie szkolne praktyki i później będą takie wakacyjne praktyki, więc będą takie jakby drugie, jeśli można tak powiedzieć. No i to właśnie takie pierwsze, w sumie takie początki było dość ciężkie, ponieważ jak na pierwszy raz wysłali nas do OJOM-u, nasza grupa została przydzielona do OJOM-u, więc rzeczywiście było tam ciężko. Pierwszy taki kontakt w ogóle z pacjentem, jeśli można nazwać tak kontaktem, bo zazwyczaj tam są osoby jakby no, nieprzytomne, leżące, nie, ogólnie jakby nieprzytomne, więc z nim się jakby nie za bardzo można było komunikować. Więc no było dość ciężko jak na pierwszy raz. Nie wiedzieliśmy za bardzo, jak obchodzić się z tymi pacjentami, bo nie mieliśmy z nimi kontaktu. No, jeśli chodzi o to, to były różne osoby, tak? Czasami natrafiliśmy na jakieś mniejsze osoby, które nam bardzo pomagały, czasami troszeczkę mniej i nam mniej pomagały, więc ogólnie to było bardzo mega różnie. Już zanim tu wszedłem na ten oddział, to już wiedziałem, że raczej nie będę chciał tu pracować, raczej nie czuję się tu nie będę się czuł tam dobrze. I jak właśnie tam już poszedłem, to się nie zmieniło, to mnie jeszcze bardziej utwierdziło, że ja tam na pewno, raczej na pewno nie chcę tam pracować. To nie jest raczej oddział dla mnie, nie czuję się tam za bardzo dobrze, więc raczej nie. Aczkolwiek, tak jak mówię, to jest fajne doświadczenie, że mogłem chociaż przez ten tydzień być w takim miejscu, zobaczyć, jak to jest i w ogóle, że później będę w jakichś konkretnych różnych oddziałach i będę patrzeć, gdzie będę się czuć najlepiej, gdzie po prostu, no, gdzie jest po prostu lepiej dla mnie, tak? Gdzie się będzie bardziej lepiej czuć. Więc to było na tyle, a w tym tygodniu mam w sumie POZ-y, już nie wiem dokładnie gdzie, ale zobaczymy. Jakby coś dam wam znać, jeśli chodzi o to. Jakby coś dam wam znać, jeśli chodzi o to. I to w sumie tyle byłoby w tym filmiku. Życzę wam, kochani, miłego dnia. A jeszcze wracając do książek, to napiszcie w komentarzach, jakie macie zamiar czytać książki, czy w ogóle czytaliście w tym miesiącu książki, jeśli chodzi o to, bo ten miesiąc jest bardzo dość, szczególnie dla studentów, dość taki napięty, dużo jest wszystkiego, dużo jakichś egzaminów, dużo nauki, więc zdaję sobie sprawę, że właśnie nie każdy ma czas, nie każdy ma czas i też właśnie nie ma bardzo dużo czasu, bo tu praktyki, tu jeszcze jakieś poprawki, tu jeszcze jakieś egzaminy i trzeba się uczyć. Przepraszam, bo tam ktoś mi przeszkodził. Jeśli chodzi o... No właśnie, o czym mówiłem? Aha, o książkach chyba, tak? Tak, o książkach. Mhm. No i właśnie wiem, że to jest, ten czerwiec jest właśnie takim czasem, że nie każdy ma taką możliwość w ogóle czytać książki. Ja też nie mam bardzo dużo możliwości czytać książki, ponieważ i tu jeszcze właśnie te praktyki, i jeszcze egzaminy i te poprawki, które jeszcze mi na przykład zostały.
No dużo, dużo tego jest ogólnie, więc nie jest to taki, czerwiec nie będzie takim miesiącem, w którym przeczytam dużo książek. No na pewno nie będzie, nie będzie takim miesiącem w porównaniu do innych miesięcy, w którym miałem możliwość czytać więcej, ale właśnie też trochę żałuję, że zacząłem tak późno, ponieważ miałem wcześniej więcej, więcej, więcej czasu i w sumie jeszcze nie wiedziałem, że czytanie może być takie fajne i tak dalej. I ja jeszcze tego nie robiłem w sumie, więc jakbym zaczął dużo, dużo wcześniej, to już byłbym naprawdę mega, mega do przodu z tymi książkami i bym naprawdę miał no, możliwość w ogóle przeczytania taką okazję tych wszystkich książek, tak? No bo wiadomo, że teraz jak na studiach to jest tak mało czasu w porównaniu do tego, co było na przykład w technikum, gdzie czasu było znacznie, znacznie więcej. Mimo wszystko, że przygotowaliśmy się do matury i tak dalej, to mi się wydaje, że to, co jest na studiach u mnie, akurat na studiach pielęgniarskich, a to, co było w technikum, to mam wrażenie, że to jest 5 albo 10 razy więcej tego wszystkiego, naprawdę. Owszem, niektóre przedmioty są takie, że są łatwiejsze, ale jest dużo przedmiotów, do których trzeba naprawdę przysiąść i się mega dużo uczyć, więc i czasami nawet to nic nie daje, bo czasami człowiek się uczy, uczy, uczy i czegoś nie zalicza, więc też tak czasem jest. Więc mam nadzieję, że ogólnie bardziej takie wakacje będą dla mnie takie rozwinięte i bardziej coś tam będę mógł czytać, czy w ogóle mieć czas dla siebie i robić jakieś inne rzeczy, tak? Bo jeszcze tak oprócz tego też robię trochę zdjęcia, więc mam nadzieję, że, bo dawno, dawno nie robiłem zdjęć, więc mam nadzieję, że jeszcze wrócę do tych właśnie zdjęć i uda mi się coś porobić. No i to sobie byłoby na tyle w tym odcinku, w tym filmiku. Piszcie w komentarzach swoje ulubione książki, jakie macie zamiar przeczytać w tym miesiącu. Czy jakieś przeczytaliście, czy w tamtym roku może czytaliście jakieś fajne książki tematyczne związane właśnie z czerwcem, czyli Pride Month, tak? No i to było tyle, kochani, w tym odcinku. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i to było tyle. Piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś fajne książki do polecenia lub cokolwiek. I to było, kochani, tyle w tym filmiku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.